Też pierwsze liceum na podium to tradycja. W Polsce ma dwudzieste szóste miejsce i tytuł Złotej Szkoły dwa tysiące dwadzieścia cztery. Gratuluję i zapraszam do mikrofonu panią dyrektor.
Jeśli chodzi o pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Adama Mickiewicza w Białymstoku, to jest to bardzo dobra szkoła z tego względu, że uczą tam niezwykli nauczyciele, nauczyciele z pasją, otwarci na zmiany, ludzie z naprawdę otwartymi sercami, otwartymi głowami. Jeśli chodzi zaś o uczniów, to są niezwykle mądrzy, inteligentni i wartościowi młodzi ludzie. I zdajemy sobie sprawę z tego, że dla wielu rankingi są bardzo ważne i podejmując decyzję o wyborze szkoły, kierują się między innymi tym wskaźnikiem. Jeśli chodzi o moje osobiste zdanie, to nie wszystko w szkole da się zmierzyć. Pewne obszary działalności sz-, szkoły rzeczywiście dają jakieś twarde efekty, natomiast szkoła to nie tylko te twarde liczby, ale także cała atmosfera, jaka w niej panuje, to w jaki sposób mierzymy się z różnymi problemami naszego życia. Dlatego bardzo się cieszymy z tego sukcesu, który szkoła z roku na rok poprawia, w cudzysłowie. Natomiast też wiemy, że miejsce w rankingu to nie wszystko, że liczy się to, żeby w naszej szkole uczyli się zdrowi, szczęśliwi młodzi ludzie i żeby wychodzili w świat przygotowani do życia ze świadomością, że życie to nie tylko nauka, ale także to, że warto jest być dobrym, przyzwoitym człowiekiem.